Cześć kochani, jest to wtorek wieczór, kiedy nagrywam. W środę mam to wypuścić, a dosłownie parę godzin temu dostałem informację, co mam nagrać, więc <clears throat> dzisiaj balansik, no i update'ik nadchodzi, ale jeszcze o update'cie nie, nie wiem nic, a raczej nic nie zdradzę. Wiem szczątkowo tylko, kiedy może być, kiedy nie, nie wiadomo. Dobra, nie będę was denerwował, ponieważ balans nadchodzi i niektóre zmiany, które są w balansie, wymagały po prostu szybszego wypuszczenia update'u, więc ten update dostaniemy jeszcze chyba w grudniu, jeżeli się nic nie zmieni. I pogadajmy sobie dzisiaj tylko po prostu o <clears throat> balansie. Więc przerzucamy się na stronę i właśnie tak. Minionki. Po prostu nie miałem czasu, jestem po pracy po dwunastu godzinach, nie miałem czasu przygotować wam jakichś gameplayów, więc będziecie musieli po prostu mi zaufać. <clears throat> Albo pokażę po prostu na tych tutaj pokazówkach w grze. Minionki będą miały, tutaj te minionki będą miały piętnaście procent więcej damage'u. <clears throat> Horda będzie miała to samo, piętnaście procent więcej damage'u. Obrażenia formacji rozstawienia zostały zmienione na większy promień, aby lepiej umożliwić otaczającym jednostkom rozpryskiwanie. Więc te... <clears throat> O, poczekajcie właśnie. Zobaczmy. Będą się pokazywać, powinny troszeczkę, o, widzicie, szersze koło. Troszeczkę w szerszym kole się te minionki, ta horda będzie pojawiała. Rage'a zostawię. Rage'a za chwilkę dojdę do Rage'a. Lumberjacka też wam za chwilę powiem, bo Rage i Lumberjack są powiązani ze sobą. Przepraszam, mam chrypę. Jestem naprawdę po dwunastu godzinach pracy, zmarzłem. No i jeszcze tutaj trzeba dla was szybciutko nagrać. Feniks. Feniks znowu zostaje ruszony i Feniks dostaje nerfa trzynaście procent do H P i będzie schodzić teraz na Lightninga, więc Feniks będzie miał teraz mniej punktów życia o trzynaście procent. Do tego Monk. Monk przechodzi, można powiedzieć, nerfa i teraz zamiast czterech eliksiru będzie miał pięć eliksiru, czyli Monk będzie teraz miał pięć eliksiru. A, właśnie, może mi się uda coś nagrać z tego balansu i wrzucę shortsa. Zobaczę. I Goblin Hut. Goblin Hut przechodzi ty, mm, reworka. Teraz zamiast jednego Super Goblina będą się pojawiały trzy Super Gobliny w fali. Do tego te fale będą, każdy Super Goblin będzie po pół sekundy po sobie wyskakiwał. Czas życia będzie z trzydziestu jeden sekund na dwadzieścia dziewięć sekund zdjęty. No i te Super Goblinki mają się pojawiać między cztery a dziesięć sekund, więc tutaj pewnie każda fala będzie coraz dłużej się pojawiała. Pokażę wam, jak to wygląda.
No i jak widzicie, trzy spergoblinki się tutaj pojawiły. I teraz właśnie trzy spergobliny będą od razu wychodziły właśnie z tego. I te fale będą, nie mam opisane ile, więc nie testowałem, ale jak widzicie, kolejne się tutaj pojawiły i po zniszczeniu też się pojawiają spergobliny. No, to nieźle. Mighty Miner, czyli Miner Champion, będzie miał movement z medium na fast. Zmieniony. No dobra, a teraz przejdźmy tylko tak szybciutko, żeby po prostu Wam przekazać informację. Ja tutaj jeszcze podglądam, bo Anglia i Walia grają, jest trzy zero. Obstawiłem trzy zero, mam nadzieję, że się skończy trzy zero. I Iran z Ameryką jeden do zera, obstawiłem dwa do zera dla Amerykańców, zobaczymy. No i właśnie, tutaj y, musi wyjść aktualizacja, żeby Rage i Lumberjack dostały swoje umiejętności. I yy, tak, właśnie, Rage. Rage zostaje przerobiony. Nadal będzie miał ten sam koszt dwa eliksiru. Czekajcie, ja sobie tutaj tylko wkleję, żeby było. Będzie miał nadal dwa eliksiru. Znacznie mniejszy promień, właśnie znacznie mniejszy promień, którym będzie obejmować nasze jednostki. Stały czas trwania i teraz zadaje obrażenia. Zadaje obrażenia. Z tego co ja przetestowałem, to obrażenia jeden raz jak rzucimy, zadaje i plus małe odepchnięcie. I plus małe odepchnięcie, które będzie wystarczało podobno na zabicie goblinów. Ym, teraz obrażenia skalują się z poziomem zamiast z czasem trwania. Więc im większy ten rage, tym więcej obrażeń ten rage tutaj będzie nam zadawał. trzydzieści trzy, tak? trzydzieści pięć jest maksymalny boost. Yy, tutaj nie mam... No jakoś tak, dobra. Więc w Lumberjacku to samo będzie, ten sam rage będzie właśnie jak Lumberjack zniknie i będzie właśnie rework Rage'a i dlatego jest przyspieszona aktualizacja, żeby można było wprowadzić te zmiany. Kiedy aktualizacja dokładnie będzie i jeszcze tego nie mam podanego, mogę się tylko domyślać. I co w nowej aktualizacji będzie? Trzeba poczekać chwilkę i niebawem się wszystkiego dowiem. No ja po prostu, wybaczcie mi za ten format dzisiaj, jak to nagrywam, ale po prostu dosłownie po dwunastu godzinach szybciutko wpadłem do domu, umyłem się, zjadłem, odpocząłem chwilkę, wpadłem tutaj, żeby to nagrać, żebyście mieli informację, a jutro też film. A co na nim będzie? Jeszcze nie mam pojęcia. Dobra, trzymajcie się, ja uciekam do łóżka, yy, bo jutro do pracy znowu. Cześć.